Niezbyt pozytywny wyjazd dla nas dzisiaj do Sopotu. Przegrywamy z rezerwami Lechii Gdańsk aż 4:1 i niestety musimy poczekać na pierwsze wyjazdowe zwycięstwo. Jak ty ocenisz to dzisiejsze spotkanie?
W kolejnym meczu popełniamy znowu takie proste błędy, tracimy trzy bramki w ciągu 7 minut. Nie możemy tracić takie bramki, jak chcemy punktować i wygrywać takie mecze. Przy wyniku 0-0 mamy dwie 100% sytuacje, gdzie te sytuacje trzeba zamienić na bramki, żeby wygrywać taki mecz.
Dzisiaj Lechia bardzo dobrze wykorzystywała nasze błędy indywidualne, przez co oni strzelili tych bramek aż 4. My tylko jedną, pomimo dwóch karnych. Czego twoim zdaniem zabrakło w naszej grze?
No najpierw zabrakło pewności, pewności w siebie i w swoich siłach. Widać było, że ta drużyna jest dobrze przygotowana. Oni trenują codziennie i byli lepsi od nas.
Mamy za sobą już 4 takie oficjalne spotkania w tym sezonie. Ty aż w 3 wpisujesz się na listę strzelców. W Pruszczu zaliczyłeś do tego asystę. Taki bardzo pozytywny dla ciebie początek sezonu. Jak ty go oceniasz?
No jak liczyć takie osobiste jakieś wyniki, no to tak, no bo te bramki, asysty to jest dobrze, ale jak taki wynik drużyny, no to nie jest za bardzo dobry.